Tylko po prostu dostaje kurwa wpierdol i koniec. I nie ma morału. Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Ja właśnie wróciłam, słuchajcie, do domu, natomiast muszę nagrać pewien unboxing, gdyż jeżeli go nie nagram, to... Czy ogólnie moje koty już się czałem na to pudełko. Pudełka jest od wnuka. Pudełko od wnuka. Przypominam, że jeżeli macie ochotę wysłać mi coś, macie podane w opisie paczkomat. Niestety to jest jedyna opcja przysłania mi paczki. Moja poczta się nie ma możliwości, znaczy nie ma wolnych skrytek pocztowych, więc nie mogę jej dla was założyć, więc niestety tylko i wyłącznie paczkomat wchodzi w grę. I od razu przypominam, jak ktoś nie wie, tudzież nie ogarnął do tej pory, że tam jako numer telefonu, no nie podajecie mojego numeru telefonu, gdyż jego wam, no jakby nie patrzeć, no to nie jest publiczny numer. Podajecie swój numer i mi później wysyłacie swój numer telefonu i kod. I cóż, nie będę ukrywać, że nie dzwonię do was, nie wysyłam wam SMS-ów, nawet nie zapisuję waszych numerów, także tym się martwić nie musicie. Słuchajcie, ogólnie paczka musiała zostać zunboxingowana, znaczy po prostu otworzona troszkę wcześniej. Słuchajcie, dostałam książkę 4, ale dobra, moment. Spokojnie, mam instrukcję do paczki. Instrukcja do paczki. Ogólnie z tą paczką były jaja, bo on ją raz wysłał ją bez książki, roztrzaskało się piwo, więc paczka do niego wróciła, w sensie do wnuka, po czym ta paczka poszła jeszcze raz, ale niestety nie na mój paczkomat, tylko na paczkomat w drugiej części miasta. Tu i tak miałam farta, że akurat wujek Marek z moim bratem ciotecznym byli tam w sklepie, im tą paczkę odebrali, natomiast ta paczka u nich leżała prawie 2 tygodnie, więc w końcu jest u mnie. Ale dobra, mamy regułę od wnuka i czytamy, czyli instrukcję. Zajebista paczka wersja 2, okrojona. Zestaw Zajebista paczka wersja 2 zawiera jedno pudełko dopuszczone do kontaktu z kotami, które już są na to napalone, kropa tutaj siedzi obok. Dwa lekarstwa na prawidłowe funkcjonowanie nerek. Dwa rodzaje po użyciu, skonsultuj się z twoim farmaceutą, by przekazać mu swoją opinię. Jedną książkę 4, w której już w posiadaniu nie jestem. Jedno rękodzieło pochodzące z warsztatów prowadzonych przez jakże skromnego i zdolnego <clears throat> Damiana Macieja wnuka. <clears throat> Aczkolwiek on i tak ma nazwisko w niku, ale, że tak powiem, się wstrzymam. Byś pamiętała, że Kaszuby są z tobą. Dekorator działu marketingu wnuk.
Także słuchajcie, ja paczkę, jak mówię, no otworzyć już musiałam. Motyw taki, że dostałam 4 i jeżeli nie zapomnę, to gdzieś tutaj się teraz pojawi zdjęcie książki. Natomiast motyw był taki, że ja mam teraz do przeczytania tego Greya, jeszcze się za niego nie zabrałam, jakoś ciężko mi się zabrać, ale go przeczytam. I po prostu mówię, no co ma ta książka u mnie leżeć, to już dam cioci i mojej chrzestnej, żeby sobie przeczytały i to ogólnie pewnie pójdzie w rodzinę. W sumie już poszło. No i motyw był taki, że dzwoniłam, jak tylko dostałam tą paczkę dzisiaj, w sensie jeszcze od chrzestnego. Mieli po nią przyjechać wieczorem. No jednak wychodząc od chrzestnego dostałam informację, że oni już wyjeżdżają od siebie i że oni w sumie jednak po tą książkę przyjadą teraz, więc zdążyłam tylko wejść do domu, wyciągnąć książkę. W momencie, kiedy zrobiłam jej zdjęcie, zadzwonił mi telefon, że już podjeżdżają. No, także książka była, oczywiście wnuk nie zapomniał o papirusie, ale doceniam, że tym razem są dłuższe paski. Naprawdę to doceniam, wnuku, doceniam. Słuchajcie, dzieło sztuki. Dzieło sztuki od wnuka. Natomiast słuchajcie, ono ma takie jakby zagięcie z tej strony, jakby takie ten. Wnuku, słuchaj, powiedz mi, czy to są jakieś ala puzzle i czy jak to poskładam, to wyjdzie z tego goła baba? Czekam na kolejne części. Myślę, że wujkowi Markowi by się spodobało. No, także dostałam takie oto śliczne coś. Dziękuję, wnuku, nie ukrywam, że naprawdę widać talenta, się chłopak się nie marnuje. Se pierdyknę na półkę. I pod całą ekipą papirusu jest to, co najważniejsze, znaczy najważniejsze to już było. <laughs> Nie wiem, skąd to opakowanie wytrzasnął. Wnuku, jesteś mistrzem packingu. Jesteś mistrzem packingu, ale tak. O. Mamy. Kościerski ciemny. Kropa, zaraz dostaniesz pudełko. I kościerskie pszeniczne. Coś tak czuję, że mnie czeka dzisiaj wieczorem degustacja. No to mam nadzieję, że tu nic nie było na ten, ale... Nie, dobre to pudełko skubane. Co w tym było, kuźwa? Jakaś poduszka powietrzna z samochodu Pitoli. Nie wiem, skąd skubany to wyczasnął. Ale po prostu Kaszuby rules. Zresztą słuchajcie, wujek Marek się ogólnie śmiał. Jak się dowiedział, że... Bo ja oczywiście jak go prosiłam, znaczy prosiłam Karola o odebranie paczki. Wyciągnę papirusy, to dostaniesz, Kropa, już jej nie wąchaj. Poczekaj jeszcze moment. Jak ich prosiłam o odebranie, to mówię tylko nie rzucajcie nią za bardzo, bo tam jest alkohol. I oczywiście <laughs> wujek Marek wczoraj mnie obudził w środku nocy, czyli koło godziny 11 nad ranem.
Słuchajcie, zadzwonił do mnie, że no to przypomnij, napisz nam jutro, pójdź nam głuchego czy coś, przypomnij nam o tej paczce. Chociaż tak jak im dzisiaj napisałam, to już była zapakowana. No to przypomnij nam o tej paczce, Kropa, zostaw to i ten. I wiesz, że już alkohol wypity. Ja mówię, wiem wujek, wiem, ja chcę książkę, <laughs> dla mnie priorytetem jest książka, która poszła w świat. Tak, ale w ogóle to jest jakiś taki dobry tydzień dla mnie pod względem paczek, bo teraz ta paczka od wnuka. Kto był w piątek na live, widział inną paczkę. Słuchajcie, dostałam paczkę. Dalej nie wiem od kogo. Nikt z moich znajomych nie chce się przyznać, żeby było śmiesznie. I tak naprawdę kombinujemy na różne sposoby, jak tu się kapnąć, od kogo ta paczka. Stwierdziłam, że zadzwonię do sklepu, posłuchajcie, paczka przyszła na mój prywatny adres, więc tak naprawdę większość z was jest wykluczona, bo większość z was mojego adresu nie zna. No chyba że ktoś mieszka w Częstochowie i mnie po prostu wyczaił, aczkolwiek nie wiem, to było dziwne. Dostałam paczkę ze sklepu na mój prywatny adres i w paczce znajdowało się, zresztą, no właśnie kto był na live, ten widział albo unboxing. Znajdował się tablecik. O, możecie się. Incepcja! Tak, w paczce znajdował się tablecik. Go Clever jakiś tam. Quantum 700S. Czyli tak naprawdę to, co mi gdzieś tam było potrzebne na zasadzie takiej, że nie muszę już tachać ze sobą laptopa czy coś, bo mam tablecik. A widzicie, o której nagrywam. Tak. No ale jak mówię, chyba będę musiała zadzwonić do sklepu. Może tam mi udzielą informacji, od kogo ta paczka. Zobaczę, jak się czegoś dowiem, to może się z wami tą informacją podzielę. Aczkolwiek no myślę, że moja mina była dość ciekawa, zresztą ludzie na live to potwierdzili, że no miałam takiego zonka dość sporego, nie? No bo wiecie, jak człowiek się nie spodziewa paczki, nagle przychodzi kurier, przynosi ci paczkę, otwierasz tam tablet. No to tak dziwnie dość jest. Ale spoko, znaczy bardzo pozytywnie, ale wiecie, po prostu motyw takiego zaskoczenia jednak, jakby nie patrzeć, się pojawia. Boże, Kropa nic nie patrzy na pudełko. Kropa, no daj mi skończyć vloga. Co ja z tymi kotami mam? <coughs> W ogóle moje koty ostatnio kładą się wiecznie na... Słuchajcie, szukałam kotów, szukałam w ogóle kotów. Zapomniałam o tym, że ulubionym miejscem, bo Kropa to mi wyszła, jak ją zawołałam, a Tabi się jakoś nie bardzo chciała ruszyć, tylko se miauczała. I słuchajcie, wchodzę do dużego pokoju, słyszę, że ona jak ją wołam, to mi odmiałkuje, nie? Bo ona tak czasem ma, jak jej się nie chce przyjść, to ona mi po prostu miałknie, że jest, nie?
Leniwe bydle, co poradzę. No i słuchajcie, ja tak sobie odmiałkuję i odmiałkuję, no chodzę po tym dużym pokoju, no szukam, szukam, no a nie ma kota, nie? Mówię, co się dzieje? Staję koło kaloryfera, mówię, no tak jakby przy oknie, no ale gdzie, co? Dostaję łapą spod kaloryfera, znaczy spod parapetu, nie? Śpi se na kaloryferze i jej jest tak ciepło, że ona się nie chce ruszyć, nie? Za to Kropa ma tendencję i słuchajcie, ja mam teraz strach przed siadaniem, tudzież kładzeniem się na łóżku, bo ja łóżka ogólnie zawsze, zawsze, wiecie, no po prostu je przykrywam sobie kocykiem i ten. No i Kropa się wpierdziela pod kocyczek, pod kołderkę i się tam grzebie, grzebie i się układa i tam sobie śpi. I ogólnie kota nie ma. No chyba że słyszy, że się idzie do kuchni, no to wtedy reakcja jest natychmiastowa. Widzicie, usłyszała kuchnia już. Jedzenie, tak? Jedzenie. No. W kuchni jedzenie, nie? No. No i ty kocie, ty cholero, jedno mała. <sighs> Tak. Nie, w ogóle słuchajcie, dzisiaj skończyłam, słuchajcie, skończyłam w nocy. Skończyłam w nocy... Co skończyłam w nocy? Domek w Minecrafcie, w końcu, po wielu bojach, po wielu godzinach. I w ogóle, nie, masakra. Minecraft mnie ostatnio znowu wciągnął. Zresztą co myślę, że widzicie po live'ach, ale wiecie, że ja po prostu potrzebowałam jakiegoś zastępstwa za Isaaca. Bo Isaac już mi się zaczął troszeczkę nudzić, po prostu mój niefart tam przechodzi ludzkie pojęcie ostatnio, więc... <clears throat> No. Także ostatnio jakoś tak Minecraft i Minecraft jest na live'ach, a nie wszystkie live'y idą na YouTube'a, bo jakoś tak, nie wiem, Minecraft bez muzyki to mi się gra słabo, a z muzyką go nie mogę wstawić na YouTube. Także jeżeli ktoś chce, to wystarczy wejść na mojego hitboxa i tam macie taką zakładkę jak wideo i tam sobie możecie kliknąć i możecie sobie live'y gdzieś tam odpalić i pooglądać. Także to teges szmeges, domek skończony. <coughs> Coś wam jeszcze miałam powiedzieć. Co wam jeszcze miałam powiedzieć? W ogóle słuchajcie, wczoraj nagrywałyśmy z młotką Don't Starve'a. Ogólnie motyw był taki, że moja irytacja naprawdę osiągnęła level hard i miałam ochotę tą serię, delikatnie mówiąc. Natomiast słuchajcie, przy czwartej próbie nagrania w końcu nam się udało cokolwiek ogarnąć i słuchajcie, nagraliśmy jeden odcinek, to mówię, to co, nagrywamy jeszcze jeden, no nagrywamy jeszcze jeden i słuchajcie, nie zerknęłam, ile mam baterii i tak naprawdę w momencie, kiedy się powinnam żegnać, moja kamerka zrobiła pff.
Także młotka się pożegnała za mnie, ale to zobaczycie za 2 tygodnie. W ogóle to wam dziękuję za feedback pod wilkiem. Nie ukrywam, że no, myślałam, że będzie hejt, że nie Simsy. Bez hejtu się obyło. I tak naprawdę, no, prawie 400 łapek w górę. Chociaż i tak jest 19 w dół. Ale wiadomo, dzieci chciały Simsy. Myślę, że jak no, nie ukrywam, że się zdziwiłam, ale właśnie seria pierwsza w Full HD 60 FPS-ach. I tak, narzekaliście, że krótki odcinek, ale to fakt faktem był taki odcinek testowy, jak się seria przyjmie, następne będą dłuższe. No natomiast seria raz w tygodniu i cieszę się, że niektórzy stwierdzili, że za rzadko. Nie ukrywam, że bardzo mnie to cieszy. Tak, ja ogólnie dzisiaj mam w planach sobie ponagrywać Aliena i może Gota jeszcze sobie ponagrywać. Ogólnie dzisiaj czeka mnie dzień nagrywania. Więc nie wiem, czy będzie jakiś live, ale jak coś to... A właśnie, słuchajcie, ja mam do was taką prośbę, misiaczki, ale taką olbrzymią, olbrzymią, olbrzymią prośbę. Nie pytajcie się mnie, czy będzie live na Facebookach i na innych mojach bojach. Ja nie wiem, jak mam ochotę robić live'a, to robię zapowiedź i wy o tym wiecie, albo wam piszę wtedy sama. A jeżeli nie mam ochoty, to nie robię. A jeżeli nie wiem, no to też wam nie powiem, czy będzie. Także nie musicie pytać. Jak będzie, to dostaniecie info. Tak, taka moja mała prośba do was. I od razu co do live'ów, słuchajcie, dalej prośba odnośnie hitboxa o niestosowaniu ikonek na czacie. Niestety, słuchajcie, hitbox się nie bał i zepsuł. Zmieniali wygląd, tak naprawdę nie naprawili błędu, który był od początku nawet na wersji testowej, co mnie, nie ukrywam, bardzo zirytowało. Ja czat mam w czymś, co się nazywa dashboard. To jest taka osobna miejscówka, ja sobie z tego miejsca mogę zmieniać tytuły, mam tam czat, mogę sobie tam puszczać reklamy, robić ankiety i po prostu to wszystko mam na jednej karcie wtedy. Niestety na tej karcie jest zrąbany system emotikonek i w momencie, kiedy emotikonki pojawiają się na czacie, to tak naprawdę wystarczą, ja wiem, wystarczy z 5 emotikonek, ja tak naprawdę na czacie nie widzę już nic. Także nie jestem w stanie za bardzo was czytać, także tutaj też taka mała tutaj prośba do was. No i coś wam jeszcze chyba miałam powiedzieć. A miałam wam opowiedzieć historię o mojej siostrze medium, bo moja siostra jest medium, w ogóle kurwa 14 minut vloga, a ja jeszcze historię, no. Nie, moja siostra ma w sobie coś takiego, że zawsze jak się coś ma wydarzyć, to jej się to albo śni, albo jakieś takie, wiecie. No ogólnie ostatnio była dość... no taka zagadkowa sytuacja u mnie w rodzinie, ale o tym akurat no nie mogę wam za bardzo opowiedzieć, bo to taka bardzo prywata. Natomiast powiem wam, że moja siostra ma jakiś taki motyw, bo wiecie, ja mieszkam sama.
Więc ja jestem bardzo uczulona na punkcie bezpieczeństwa, na zasadzie takiej, że musicie wiedzieć o mnie jedno. Ja mam pierdolca na punkcie zamykania drzwi od mieszkania i to mam naprawdę pierdolca na tym punkcie, dlatego że oglądając mój jeden z bardziej lubionych przeze mnie seriali Zabójcze Umysły, gdzieś tam kiedyś była mowa o jakimś seryjnym mordercy, którego sobie później sprawdzałam nawet w internecie. Motyw był taki, że gościu chodził po mieszkaniach i jeżeli twoje mieszkanie było otwarte, to on sobie tam wchodził i mordował, a jeżeli miałeś drzwi zamknięte, to po prostu szedł sobie dalej, bo stwierdzał, że tam nie jest mile widziany. I od tego czasu mój pierdolec na punkcie <laughs> zamykania drzwi wzrósł jeszcze bardziej. Więc ja zawsze przed spaniem pilnuję, żeby drzwi były zamknięte i sprawdzam to po 5, 10, 15 razy. I czasami leżę w łóżku i wiem, że sprawdziłam te drzwi 3 razy, ale i tak już wiecie, taka prawie zasypiam, a wy nie, idę sprawdzić jeszcze raz. I słuchajcie, kiedyś motyw taki, że jest środek nocy, Justina do mnie dzwoni. Mówi, że śniła jej się moja mama i że ją wybudziła ze snu, tak jakby się działo coś złego. I więc ona od razu jak się wybudziła, to do mnie zadzwoniła. I słuchajcie, no, się pyta, czy wszystko w porządku. Mówię, no, czy śpię, kurwa, czego tu ode mnie chcesz? Ale dobra, sprawdzę, nie? I słuchajcie, ja nie jestem jedną z tych pustych blondyn, która jak jest jakieś niebezpieczeństwo, to na zasadzie biegnie za mną morderca, to raczej wybiegnę przez drzwi, niż pobiegnę na piętro. <coughs> Raczej tutaj taki klimat. Natomiast ja zawsze mam nóż w pokoju, co jest dziwne, ale jakoś tak zawsze miałam nóż u siebie w pokoju. Także biorę ten nóż i z miną mordercy idę, wiecie, naparzać cokolwiek. Także słuchajcie, no zapalam światło w całym mieszkaniu, nikogo nie ma. Podchodzę do drzwi, sprawdzam drzwi i drzwi są otwarte. Wyobraźcie sobie mojego mindfucka. I tak naprawdę, nie wiem, bardzo możliwe, że ktoś właśnie wchodził mi do chałupy, tylko w momencie, jak usłyszał, że dzwoni mi telefon, po prostu spanikował i spieprzył. I uwierzcie mi, że tak posrana jak wtedy byłam, to nie byłam długo potem. Także coś w tym jest, moja siostra jest po prostu jakimś pierdzielonym medium i po prostu dostała jasną informację, nie dzwoń do mnie w nocy, <laughs> bo się kurwa boję. Nie, nie, jest coś w tym. Także się śmialiśmy, że wiecie, że nie można zrobić nic złego, tudzież podejrzanego, bo jej się wszystko przyśni, wiecie, jakiekolwiek intrygi pójdą się walić. No, takie życie. Także no, chociażbym ją chciała kiedyś zabić, to nie będę mogła, no. Nie. Bez sensu. No cóż, <laughs> zdarzy się. Nie, nie, ale coś w tym jest. Ja w takie rzeczy wierzę.
No. Także to jest to, co wam miałam opowiedzieć. Chyba wam już nie miałam nic innego opowiedzieć. Więc ja sobie na tym kończę. Idę ogarnąć te papierzyska z pudełka, dać kotom pudełko do zabawy. Ponagrywać, żeby później móc potestować. I co? I to tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, są mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć! A, właśnie, brawo, ja zapomniałam jeszcze o jednym. Słuchajcie, jako że ostatnio coraz częściej kupujecie rzeczy na moim kapselu, co nie ukrywam, sprawia mi radość, bo to znaczy, że wam się to podoba i chcecie nosić, chcecie chodzić w kinowych koszulkach, pić z kinowych kubków, leżeć na kinowych jaśkach i tak dalej. Także link oczywiście do kapsela macie w opisie filmu. Natomiast słuchajcie, powstała galeria na fanpage'u. Jeżeli ktoś kupił jakiś projekt, jeżeli ktoś kupił coś z mojego kapselowego sklepu i chce się w niej znaleźć, to oczywiście wysyła mi zdjęcie. Może być sam produkt, może być produkt na was, to już jak wolicie. I wysyłacie mi to na kinaczewa@gmail.com lub w prywatnych wiadomościach na fanpage'u na Facebooku. Także cóż, tyle jeszcze. Trzymajcie się i cześć!